Pani Mario, proszę nam powiedzieć, kiedy zaczęła się Pani przygoda z twórczością ludową, kiedy pierwszy raz spotkała się Pani yy, z innymi artystami ludowymi yy, i jak rozwijała się Pani kariera sceniczna,
Mhm. No, to znaczy taki był przypadek.
kiedy to się wszystko zaczęło?
Przyjechała, bo ja wcześniej nie mogłam, chociaż mnie ciągło do tego, ale nie mogłam, bo miałam dzieci małe. Nie miałam z kim zostawić. I taki był przypadek. Do Rzeczycy, na, jak już ta nowa była pobudowana ta, ta scena, Kwaśniewska przyjechała do Rzeczycy, a że ja byłam taka wścibska, u, taką piosenkę u, tam u, śpiewali na ludowo w tym, w telewizji i tą piosenkę podłapałam.
A, to jeszcze niedawno. Mhm.
I mówię do Antka, bo Antek wtedy był dyrektorem, no i tego. I mówię do Antka, że czy mogę wejść na scenę i coś powiedzieć. No a Antek mówi tak, <laughs> zgrywnie mówi tak, kobitko, ale ja was nie znam, nie wiem jak, jak zamówić. No i, no i ja mówię mu nazwisko, to wszystko i mówi tak, możesz, może pani coś powiedzieć. No i, i wtedy właśnie po tym zaraz był za dwa dni wyjazd do Warszawy do,
Pałacu? Do Sejmu.
do tak, do, do i po Antek od razu już do mnie dzwoni, że pojadę do Warszawy. No i pojechałam do Warszawy i dużo nas wtedy pojechało. Nawet zdjęcie tam jest na tym, na, na tego. To od tej pory już zaczęłam gdzieś, bo już dzieci były trochę odchowane, już zaczęłam jeździć, już zaczęłam śpiewać, chwaliłam się swoim śpiewaniem.
Mhm.
No i fajnie było, no.
No rozumiem, ale to już w takich latach, że tak powiem, no, po odchowaniu dzieci, ale wcześniej jak była Pani dziewczynką, nie miała Pani kontaktu z twórczością ludową?
No. Jak byłam dziewczynką, to, to pierwsze, pierwszy mój wiersz na scenie w Grotowicach koło szkoły był w pierwszej klasie. To już mówiłam wierszyk. Sama z siebie.
Pamięta go Pani, nie?
E, Pamiętam.
<laughs> Nie pamięta go pani.
Piosenkę to pamiętam taką ludową.
Tak?
Tak.
Zanuci pani?
Proszę?
Zanuci pani piosenkę? O czym była?
Zanucę. No to była taka. Bo ja byłam w stroju ludowym.
Mhm.
<clears throat> Trochę sama, trochę mama mi pomogła, bo jeszcze mama żyła. To byłam w pierwszej klasie. Wiejska dziewczyna w tym wiejskim stroju najładniej wygląda w świecie. Jak ona między ta róża polna, jako to łąkowe kwiecie. Spódnica na niej suto marszczona, gorset wyszywany w kwiaty. Włosy warkocze równo splecione, a w tych warkoczach bławaty. Jeszcze fartuszek w pasie związany, na głowie chusteczka krasna, sznury korali dookoła szyi, a twarz pogodna i jasna. Bo moja mama tak się nosiła i ja też kocham te stroje, te stroje wiejskie, jasne i proste, jak proste jest serce moje.
No pięknie.
To wtedy, te, to pamiętam, kierownik szkoły na ręce mnie wziął, na tej, na, bo to było tak w parku, na Szymance. To mnie na ręce wziął i pokazywał ludziom, jak śpiewam.
Mhm. No to pamięć ma pani dobrą, przecież to było około siedemdziesięciu lat temu, jak pani mówi, że w szkole, w szkole podstawowej.
No, no mówię, no, no. I to wie pan co? I to teraz to jest tak, że to zapomnę, tamto zapomnę, ale piosenki żadnej nie zapomnę. Którą bym se nie przypomniała, to mi idzie tak jakby, jakby tego.
Mhm.
A, a co inne zapomnę, nie mogę. Coś położę, znajść nie mogę.
Czyli na przykład na weselach, a nawet pewnie u swoich dzieci, wyśpiewała pani dużo piosenek.
O, powiem panu szczerze, że my żeśmy, bo jak żeśmy, ja wychodziłam za mąż, to mówię do męża tak, jak długo doczekamy dzieci i będziemy chcieli zrobić wesele, to nie będzie ludzi, bo mąż miał jedną siostrę, a ja nie miałam nikogo. Do tego. A potem jak nas zaczęli prosić na wesela, to ponad sto wesel żeśmy przez te sześćdziesiąt lat przeżyli. Ponad sto wesel.
No, chciałbym tyle.
Uśpiewałam się tak, że... Mm, także no to wszystko to tak się, to tak się zaczynało po tej, po tej wojnie, po tej bidzie.
No to, no to rzeczywiście.
Yy, czyli wracając do początku, urodziła się pani miesiąc przed rozpoczęciem, przed wybuchem drugiej wojny światowej.
Wojny. No.
Yy, coś pani pamięta, tak? Z tego okresu? Chociaż niewiele.
Pamiętam, pamiętam, jak przyjechały ruskie samoloty, a Niemcy już odjeżdżali, u, uciekali, bo ich gonili. To pamiętam, miałam przyrodniego brata, bo w ogóle miałam trzech przyrodnich braci, ale powymierali na gruźlicę i tego. I, i co to ja chciałam powiedzieć? A no i ten, z tym bratem wyszłam i tak żeśmy kiwali tym samolotom ruskim, bo to, wie pan, Niemcy też mordowali ludzi. To nie było się coś tam, że to no... Tylko tak trzeba było jakby te...
Jasne.
Cieszyliśmy się, że już, że już ruskie idą. Cukierki nam dawały, ciastka. Tak.
Czyli końcówkę, końcówkę pani pamięta, tak, to, yy, wojny.
Tak, pamiętam końcówkę.
A piosenki yy, sama pani yy, pisała, czy to były piosenki gdzieś yy, tradycyjne?
A to wie pan co, to, to było różnie, bo dlatego, że tak jak my żeśmy jeździli, ja przy, przy, był ten Jacek dyrektorem, to dużo żeśmy jeździli. W, Kami, w Kazimierzu Dolnym śpiewałam, trzecie miejsce zajęłam. To już były prawnuczki ze mną tam przy tym śpiewie. No i Jacek zawsze przypominał, żeby jak najdawniejsze piosenki. No, także taką śpiewałam piosenkę. O, <laughs> to ta piosenka to ma już na pewno sto lat albo więcej. Ciocia moja mi ją nauczyła, jak, bo ja to jak tu nie było, nie miałam kolegów za dużo, kolegów to miałam, tylko rodzeństwa nie miałam, bo sama byłam. To uciekałam do brzega, do dziadków ze szkoły, z Grotowic. <laughs> No i te, te piosenka ciocia mi nauczyła i tą piosenkę właśnie jak Jacek zapowiedział, że ma być jakaś dawniejsza, to sobie tą piosenkę przypomniałam i śpiewałam. No, to nie wiem, czy to było pierwsze miejsce, czy drugie, już nie pamiętam, bo to tam, jak to w czym. Także tych różnych miałam.
Różne opowieści pani opowiada. Yy, jest pani gawędziarką ludową, prawda?
Tak, tak.
Można było posłuchać.
No tam źle mi nie poszło w tym, jak my byli w Głownie, no bo przecież statuetki nie dały chyba za byle co.
W Głownie? No oczywiście, że nie. No pewnie, że tak. Tym bardziej, że już no, jest mało gawędziarek, już mało kto decyduje się wyjść na scenę i, i właśnie jakąś taką y, satyryczną historię y, przedstawić.
No.
Ale oprócz śpiewu yy, również zajmuje się pani yy, wytwarzaniem, że to nazwę, rzemiosła ludowego. Szyje pani między innymi po, poduchy, prawda?
No tak.
Tutaj do, do Rzeczycy nowonarodzonym yy, yy, dzieciom.
No.
Co jeszcze pani tworzy jako artystka ludowa? Co pani wyszywa, haftuje?
Wyszywam, szydełkuję, na drutach robię, ale teraz to już mi wszystko odleciało.
Ale wcześniej.
A co wcześniej? Jakie produkty pani yy, haftowała? Co można było zobaczyć? Jakieś szale, nie wiem.
Se, serwety.
Serwety?
Przynieś ko koszulę.
Koszulę.
Takich koszul to nie wiem ile uszyłam.
Gorsety.
A to pani własnoręcznie szyła tą koszulę, którą ma na sobie?
To, to najpierw się wyszywa, kalkuje się, wyszywa się i dopiero się wyszy, wy, na ostatku się szyje.
Mhm.
A i gorsety.
Sety.
Gorsetów to o, jak nastały gorsety w Rzeczyckiej gminie, to, to, to ja wiem, ze dwadzieścia może uszyłam. Za to mo.
Mhm. Co tu mamy? Świeża woda.
<laughs>
To yy, rzeka? Co to jest? Może pani troszeczkę unieść do góry? O, tak, dobrze. Dziewczynka nad rzeką, tak?
Nad rzeką, tak.
Pewnie nad rzeką naszą tutaj, Pilicą.
No, nawet jest tu taki ten wiatrak, młyn mały wyszyty.
A, rzeczywiście. Widzę, widzę go, tak, tak, tak.
No.
No piękna. Drugą możemy zobaczyć. Kolejną.
A tam jeszcze taka duża była. Nawet nie prana jeszcze, wyszyta dopiero, a nie uprana, nie ugrochmalona. Oto ta jest. O.
Mhm. Dużo czasu zajmuje wyszycie takiej chusty?
No wie pan, teraz to już człowiek jest nie do tego.
Serwety? Rozumiem.
To trzeba cierpliwości, ale i tak jak co inne mam robić, to wolę wyszywać, tylko że mówię, nie uprana nawet. Zrobiona i położona.
I trzecia.
Ta taka mniejsza.
Mhm. Ale bardzo ładne. Gorset też, który ma pani na sobie, pani zrobiła?
Sobie to sobie, ale ludziom ile zrobiłam.
Tak?
<laughs> I do, i do tego. I nasza gmina, i nie nasza gmina, i do Sierzchów robiłam gorsety i, i to też kosztuje pracy.
A oczywiście, że tak. Szczególnie te zdobienia pewnie, bo to te detale wykończyć to wszystko.
No. Ale teraz już bym gorseta nie uszyła.
No szyła pani.
Nie.
<laughs> Nie.
Igłę nawlec to już mi jest trudno.
Rozumiem.
Także
A które ze swoich dzieł, które pani wykonała, darzy pani największym sentymentem? Jest takie? Trudno powiedzieć.
nie. Trudno powiedzieć. Dla mnie to są wszystkie takie jak trzeba. <laughs>
<laughs> Dobra odpowiedź. Dokładnie.
No. Tam jeszcze takie małe chyba były, nie? No właśnie.
A czy ktoś wpłynął na pani to, na to, jak pani czy wykonywała swoje utwory na scenie, czy na to, jak pani wykonywała to rękodzieło? Czy raczej tak pani sama podglądała i, i nie było jakiegoś mentora?
To znaczy tak, tak jak tam opowiadałam o tej cioci, co mi tę piosenkę dała, nauczyła mnie, to ona taka była y, pracowita, bez przerwy coś robiła. Dlatego ja ze szkoły uciekałam do brzega, do, do cioci. I, i tego, i, i to mnie bardzo cieszyło, interesowało. Jak tam zobaczyłam, że ona coś robi, to byle jak, ale zrobiłam tak samo. No, także,
Rozumiem. Spokojnie, może dziewczynki nie
że same z samej głowy nie, no ale jak za czyjej trochę pomocy, to no to się robiło. Bo to było y, właśnie na tym zaproszeniu, to było, że, że właśnie jakąś dawniejszą po, po, powiato, po, po gminną, nie gminną, a o matko, mi się krzani. <laughs> Powiatową albo, albo no, w swoim zakresie zrobić jakąś taką makatkę, żeby po prostu było zainteresowanie. No i, i mówię, o, weszła, była w Łodzi, była w, chyba w tym jeszcze
Mhm.
gdzieś te, te wyszywania były, chodziły tak te, te.
Aż pewnie któregoś dnia albo już się znalazły w muzeum, albo się znajdą.
A jak już do końca doszły, w Łowiczu były, jeszcze gdzieś to były. No i to potem oddali i dali nagrodę.
Ma pani jeszcze jakieś marzenia związane z twórczością ludową? Czy, czy na przykład coś by pani kiedyś zrobiła, a nie zrobiła tego pani? O.
To znaczy marzenia to mam, ale tylko wyszywanie, więcej nic.
Rozumiem.
Zaśpiewać coś, a tak to nic. A teraz powiem panu, jak no, na, na, do śmichu, na końcu to do śmichu.
No dokładnie.
Taką piosenkę właśnie mówiłam wtedy, jak była ta Kwaśniewska.
To tak. I ja to się jakoś tak przy, przyzwyczaiłam, bo gdzie tylko występowałam, to trzeba było gwarą. Jak pojechaliśmy do, do tego...
Kazimierza.
Tak, jak żeśmy zajechali, to ja myślałam, że sobie odpocznę po tej drodze, a tam wyleciała taka paniusia i mówi, a pani ze mną tu na próbę. Już musiałam wszystko wyśpiewać, co tam śpiewałam na scenie. A to było, jedna piosenka miała czy chyba trzydzieści dwie zwrotki. No ale dobrze mi poszło. No i <clears throat> a propos właśnie tego, e, tych żniw. Tak opowiadałam e, właśnie na tym, na tym, jak pan mówi, na tym. To znowu podała mnie tam, ja wcale nie wiedziałam nic, tylko e, ta, e, no, bibliotekarka. A to Pawlakową weź ta sobie, to ona wam tam po drodze coś ułoży. <laughs> No i tak było.
I tak było.
Tak. Pojecha, tak opowiadałam. Pojechali my, mieli my wesele i żniwa. I pojechali my do y, Warszawy kupić jakiś strój. Ale pojechali my traktorem, bo jeszcze my samochodu nie mieli. Pojechali my traktorem do tej Warszawy, no i do sklepu. Jednego, drugiego, trzeciego nie ma, nic dla mnie, bo ja byłam gruba, to wszystko było na mnie za małe. No i mój mąż zdenerwowany taki, bo no chciał mnie ubrać na to wesele, a tu nic z tego nie wyszło. No i, ale to było dłuższe opowiadanie. I jedziemy do domu. Jedziemy do domu. Całą drogę ze sobą nie rozmawiamy, bo ja jestem zła, bo sukienki nie mam, a on znowu, bo nie kupił nic, jeszcze tym traktorzynom i tak jedziemy sobie do tego. No i przyjechali my do domu, nie rozmawiamy ze sobą w ogóle. No i <clears throat> wieczór się robi, ciemno się robi, a mój mąż mówi tak, ale z tego to się śmiały. A mój mąż mówi tak, że oj matka, nie gniewaj się tam, jakoś tam będzie na tym weselu. A tego, a, a idziemy spać, może teraz nam się co uda.
No tak. Trzeba było się jakoś pogodzić.
A, a ja mu odpowiedziałam w ten sposób, bo to żniwa były. Do jednego kłoska nie będę rozkładała swojego kombajnu. Ale waliły brawa <laughs> z tego. To wie pan co, i, i jeszcze się wrócę do tych śpiewów.
Mhm.
Jak ja pojechałam tam właśnie pod tą niemiecką granicę, to, to ja zaśpiewałam taką starą piosenczynę. Pognała owiecki na te dolinecki pod zielone maidło. Tam zrywała filutowe kwiatki i myślała, że jest u matki, u nas Jankiem w dolinie. To długa piosenka.
Ale możemy za zarejestrować? Proszę, jak...
Zaśpiewać?
Albo powiedzieć, jak pani woli.
Nie, to zaśpiewam. Pognała owiecki na te, wszystko gwarą, na te dolinecki pod zielone maidło.
Dobrze.
Tam zrywała filutowe kwiatki i myślała, że jest już u matki u nas Jankiem w dolinie. W dolinie mieszkali, dziecka doczekali, nie mieli go w co powić. Zdejmże Janku siebie kosuleczkę, to powinę maleńką córeczkę i pójdę z nią do mamy. Jak poszła do mamy, stanęła u bramy i płacze, ach, i płacze. Otwórz, mamo, te szerokie wrota, bo ja idę uboga sierota od Jasieńka swojego. Mama i otwiera, gorzkie łzy wylewa, coś córeczka zrobiła. Utraciłaś ruciany wianeczek, teraz niesiesz swój podaruneczek od Jasieńka swojego. Wy, mamo, nie płaczcie, wy, tato, nie krzyczcie, ja tu długo nie będę. Tylko jedną nockę przenocuję, a na drugą córeczkę powinę i pójdę z nią do Janka.
Jak poszła do Janka, pytała się Janka, co tu ludzie gadają. Oj, gadają ci oni, gadają, żenić mi się z tobą nie pozwalają, tylko mi inną dają. Trzeba było nie chodzić i mnie nie zwodzić, tylko do innych chodzić. Byłabym se u swej mamy dłużej, kwitłabym jej jak kwiat białej róży, a teraz muszę płakać. Koniec.
Dziękujemy pięknie. Czy może sobie pani ży...
Stara piosenka, która ma sto lat.
Hmm. Ale i tak ładnie gwarą, tak, zaśpiewana. Pamięta pani doskonale.
Ale teraz już, teraz już mało występuje i ta gwara mi się plinto z tym naszą mową.
A to no, to trzeba więcej występować, tylko teraz nie ma okazji, bo, no, bo, no, bo to wszystko tak, że nie ma, nie ma występu, prawda? To jeszcze niech pani powie, czego pani sobie, sobie życzy i nam, młodemu pokoleniu, na, na przyszłe lata.
Czego sobie życzę? Zdrowia se życzę.
Mhm.
Przekazać młodemu pokoleniowi, żeby, żeby przejmowali po nas. Bo już my jak już teraz się te trzy my zostali, nie? No tak, no, no, no i co, no. No i te, ciekawa jestem, kto w tym roku poduszkę wyszyje.
No jak to kto?
Ja chyba nie wyszyję.
Nie?
Nie wiem.
Mhm. Jakoś wspólnymi siłami będziemy musieli wyszyć pewnie.
Trochę Paweł, trochę
Trochę, tak. Trochę dyrektor, trochę pani, trochę wnuczka.
Hmm.
No. I już, no.
A, trudno jest, trudno jest. <clears throat>
A przekazywała trochę pani rodzinie yy, twórczość? Czy chcieli słuchać, czy nie za bardzo? <laughs> Nie ma.
Mówię, żeby robiły to te małe prawnuczki, to trochę pertały na tych, na tych szydełkach, jak albo tam yy, jak był konkurs na, na te, na palmy, to tam młodsza też nagrodę dostała.
Mm.
A teraz to mają dużo nauki, nie ma kiedy. No. A to trzeba ćwiczyć, to, to trzeba ćwiczyć, to nie jest tak szybko.
No i...
Także no ja wiem, Może jak będą starsze, może wezmą się za to, ale wątpię. Teraz jest tak wszystkiego prawie darmo, że po co to się mordować? Ślepiać.
Coś w tym jest, to prawda.
No. Nasze te igły na... Dla mnie teraz to jest najgorzej igły, a, a koraliczki i, i te cekinki to mają malutkie te ogonki, to trzeba bardzo cieniutką niteczkę.
To zadzwonić do mnie, ja igły będę przewle przewlekał. No. Ty, na tyle sobie poradzę. Chociaż też już ze wzrokiem u mnie coraz, coraz gorzej.
No.
Coraz, coraz to gorzej.
Nie, może która inna wyszyje. Ale jak się zaczęły poduszki, to nie wiem ile to lat już jest.
Tak? Ile może pani już wyszywać?
No gdzieś ponad dwadzieścia.
Ponad dwadzieścia?
Tak, a nigdy nikt nijaki nie szył, tylko ja szyłam. Najgorsze to jest, wie pan co, najgorsze to jest tak kalkowanie. To się wszystko przesuwa. No, wypadałoby, żeby to ta poducha była na, na wysokości dziecka, nie? No bo tak to jak no.
Mhm.
I to nie jest takie łatwe. Ja bym wolała, żeby to ktoś za mnie zrobił.
Ale to nie musisz teraz o tym rozmawiać.
To z, ja mogę się nauczyć, ale potrzebuję nauczycielki. Jak mnie pani nauczy, ja mogę wyszywać, tak?
Warsztaty.
No, dobra, dokładnie.
Najważniejsze jest kalkowanie, odrysowywanie wszystkiego. Jak już się odkalkuje, to już się potem po linijce leci i się wyszywa.
Cóż, yy, jasne też w takim razie, że stawka za poduchę musi wzrosnąć. <laughs> yy, Pani Mario, Marianno, dziękuję bardzo za rozmowę i oczywiście yy, również życzymy zdrowia, żeby tutaj z nami jak pani jak najdłużej z nami tutaj była, my, my, my z panią.
No dziękuję bardzo, dziękuję. Oby to zdrowie było.
Dziękuję jeszcze raz za poświęcony czas.
No, ja, ja dziękuję za pamięć, że jeszcze troszeczkę jestem komuś potrzebna. <laughs>
To, to bez wątpienia.
Pozdrawiam wszystkich, którzy należą do sztuki ludowej, którzy są zadowoleni z tego, oby jak najdłużej służyli, młodzi przejmowali po starszych i, i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze życzę.